Rozrewolweryzowany rewolwerowiec z rozrewolweryzowanym rewolwerem, rozrewolweryzowany...
Dla mnie Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca.
Ja władca Piekieł, kurwa! Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty! Ja!
Jesteś kurwa. Frajerem to ty kurwo jesteś!
Évidemment, ce n'est pas ça, le sujet de, de, de public discussion.
Ja i Zuzia, totalnie najebane, podeszłyśmy pod autokar R S R M.
I pozwałam Federację Fame M M A, a dokładnie Michała Barona, czyli...
Nie być, nie dałem z siebie wszystko, co mogłem dać. No i kurwa, mam nauczkę, no.
No, jak się pani podoba?
Bożeż ty mój, toż to najprawdziwszy kucharz z pana. A skąd to pan tę czapkę wyczarował?
A, to Michała z dawnych lat.
Kurwa, oczywiście, że tak.
A?
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla?
Nie.
Ja wiem, że nie jesteś dzieckiem, ale jakieś wyjaśnienia nam się chyba należą.
Nie odzywałem się, bo uważam, że szkoda strzępić język na rozmowę z tobą. Matka ma rację, rzeczywiście niewiele do ciebie dociera. To powiem ci, co o tym wszystkim myślę. Odbiło ci.
Pół, pół. No.
On zawsze był taki uczciwy i po stronie prawa.
I taki pozostał do końca.
Kiedy tata da mi moje pieniądze?
Nie zadawaj mi tego pytania, bardzo cię proszę, okej?
Jezus Maria, Paweł!
Ale ja chcę moje pieniądze.
I wiesz, że przegiąłeś. Wiesz, że przegiąłeś.
Mm.
O, przepraszam bardzo.
Yeah!